Jak w rok zarobić 5 milionów inwestując w mieszkania, flipując? To o tym w tym odcinku przy tablicy. Zapraszam Cię serdecznie, Wojciech Orzechowski. Ostatnio miałem wiele takich przemyśleń. Na niektórych konferencjach już tym się dzieliłem, że czasami budzisz się o 5 nad ranem i cię dopadają jakieś myśli. Sam mam takiego przyjaciela, Grzegorza, który bierze tabletki takie z szyszkami. Nie wiem tam, o co chodzi z tymi szyszkami, ale on mówi, że 4 razy dziennie po 2 tabletki jest wyciszony, nie? Czyli znaczy, że się musi czymś przejmować. Znaczy on wcześniej powiedział, że pije najpierw yerba mate, a potem jak się nabuzuje, to te szyszki bierze, żeby się wyluzować. Nie wiem, o co tam dokładnie chodzi w tym wszystkim, ale ja nieraz w życiu budziłem się o 5 nad ranem i nie mogłem zasnąć. Czasami było to związane z problemami inwestycyjnymi, czasami z problemami rodzinnymi, a czasami z problemami inwestycyjnymi. No i tak ostatnio mnie naszła myśl, co by było, gdybym zbankrutował. Tak sobie pomyślałem, o rany, budzę się o 5 nad ranem, nie mogę spać, tyle tych inwestycji, co by było, gdybym zbankrutował? No i tak sobie pomyślałem, no tragedia, tracę 5 milionów złotych. 5 milionów złotych. Nie wiem, duży dług? Nieduży? Co bym musiał zrobić, żeby odzyskać te 5 milionów? Kiedyś zbankrutowałem, znaczy nie było takiego ogłoszenia bankructwa, ale miałem nakazy zapłaty. Moja firma komputerowa wtedy wywróciła się do góry nogami, jak w 2000 roku oszukał nas jeden ze wspólników. Pewnie znasz tą historię, jak nie, to gdzieś tam możesz poszukać. Wtedy tego długu było 300-400 tysięcy i to było ciężkie, bo ja pamiętam, że ze 12 lat odpracowywałem ten dług, no 5 milionów, jeszcze więcej. Zacząłem się zastanawiać, co bym zrobił. No akurat przez te 21 lat trochę rozwinąłem się. Znaczy, gdybym dzisiaj wylądował na bezludnej wyspie, to przydałby mi się tylko internet, telefon, jakiś dobry produkt i mógłbym sprzedawać. I myślę, że bym sobie poradził. Mógłbym sprzedawać banany, mógłbym sprzedawać łodzie, mógłbym sprzedawać skarpety. No nie wiem, chyba jestem dobrym sprzedawcą, tak mi się wydaje, ale to gdzieś tam już we krwi to mam, już mi tak weszło. Ale zacząłem sobie zadawać pytanie w takim razie, co bym mógł robić, gdybym stracił te 5 milionów? Pomyślałem, no oczywiście, no co? No inwestowałbym w mieszkania. Inwestowałbym w mieszkania. No tak, ale przecież byłbym po bankructwie. To jak bym mógł inwestować w mieszkania? No mógłbym, dlatego że można pozyskać inwestorów i wraz z tymi inwestorami robić inwestycje. Przecież nie musisz tego kapitału pozyskiwać z banku. U nas w społeczności jest masa inwestorów, którzy są pasywnymi inwestorami i gdy tylko pojawia się perełka, to oni mówią, ok, jest kapitał i możemy ten kapitał przejąć i razem inwestować. Więc tak sobie pomyślałem, no dzisiaj tam 50 tysięcy złotych to jest średni zysk na flipie, czyli dzielimy sobie to, ile flipów trzeba byłoby zrobić? 100 flipów.
flipów. Ja nie wiem, czy tam kojarzysz, obecnie robię 23 z 25 w tym roku, 26 w tym roku nawet mieszkań. Jeszcze 23 pozostałe, może nawet 22, bo teraz już jednego mieszkania pozbyliśmy się z Lechem. Mam nadzieję, że dalej kolejni inwestorzy też będą już swoje mieszkania wyprzedawać. A robimy to w systemie 50 na 50, to znaczy, że liczymy gdzieś tam, że jest około 100 tysięcy zysku na mieszkaniu i dzielimy się po połowie, czyli 50 tysięcy. No, nawet gdy byłoby inaczej, ale tak sobie pomyślałem, jest super, mogę spać spokojnie, bo mam sposób, gdybym zbankrutował, to wiem, jak w rok odkuć się. Czyli po prostu zrobić 100 flipów na każdy zarobić po 50 tysięcy i mamy 5 milionów. Nawet gdybym nie wycisnął 50, tylko po 30, to byłoby 3 miliony, to i tak całkiem nieźle. Pomyślałem sobie, wow, jestem spokojny. A potem sobie tak myślę, a po co w takim razie czekać na bankructwo? Przecież można to zrobić teraz. Teraz chciałbym zarobić kolejne 5 milionów złotych. No to co? No to co? No to nowy plan, to muszę zrobić 100 flipów. Jeżeli teraz, w tym roku podjąłem się 25 i to bez większych problemów i bez finansowania, bo finansowanie z zewnątrz, zrobiliśmy 25, czyli to jest 1/4, to dlaczego by nie sięgnąć po 100 flipów? Mamy liderów naszych, którzy w społeczności naszej są. Jest Darek z Krakowa, który podobno teraz robi 60 flipów. Mamy Patryka i Patrycję w Poznaniu, którzy teraz ostatnio słyszałem, że 50 remontów naraz robią. No więc jeżeli oni mogą, no to dlaczego ja nie? Jeżeli ja mogę, to dlaczego ty nie? Przecież to jest tylko kwestia wyszukania nieruchomości, potem zapewnienia finansowania i zrealizowania. Nie wiem, czy już kiedykolwiek robiłeś. Jeżeli nie robiłeś, to myślę, że to jest czas na naukę, ale to jest najprostszy sposób, żeby zobaczyć, żeby dojść do takich kwot tak szybko. Nie wiem, czy pamiętasz, bo jest taka strona internetowa nsin.pl, to jest webinar, to jest mój webinar, na którym opowiadam, jak w 6 lat bardzo spokojnie, bardzo spokojnie zarobić 2 miliony złotych, obracając nieruchomościami, startując od zera. Jeżeli nie widziałeś tego webinaru, to koniecznie, koniecznie musisz go zobaczyć. Tutaj idziemy bardzo spokojnym tempem. W ogóle tam jest takie założenie, że w pierwszym roku robisz tylko 2 flipy i na każdym zarabiasz po 15 tysięcy złotych. Dałbyś radę zrobić 2 flipy? Gdy na webinarach, gdzie 500 osób czasami jest, pytam, czy jesteś w stanie zrobić 2 flipy, gdybyś miał finansowanie, to 95% osób odpowiada, jasne, zrobiłbym 2 flipy. A gdyby trzeba było zarobić 15 tysięcy, to dałbyś radę 15 tysięcy zarobić na każdym? Oczywiście. Niektórzy mówią, że nawet więcej. To jest zadanie na pierwszy rok. Czy ty sobie stawiasz takie cele? Czy ty sobie stawiasz takie zadania? Pomyśl, jak się zmotywować do tego. To nie jest proste zrobić w rok 100 flipów. Ale niech to będzie celem, niech to będzie dla ciebie przemyśleniem.
Niech to będzie dla Ciebie wyzwaniem. A jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, jeżeli nie wiesz, jak do tego dojść, to zapraszam Cię do obejrzenia następnego odcinka, bo tam wyznaczymy sobie cele, wyznaczymy sobie plany, poukładamy troszeczkę strategię. Może coś ciekawego z tego wyjdzie. A jeżeli masz jakieś przemyślenia, pisz w komentarzach, zasubskrybuj kanał. No i zapraszam Cię, przeprowadzę Cię za rękę przez cały proces inwestycyjny, zainspiruję, zapoznam Cię z innymi, którzy pomogą Ci inwestować w regionie, w Twoim mieście wojewódzkim. Przyłącz się do naszej społeczności. Pozdrawiam Cię serdecznie, Wojciech Orzechowski.